Spędziłem 3 miesiące w Polsce, lecz teraz znowu w Japonii. Jeśli macie pytania, zadawajcie, nikt was nie pogoni. Chętnie pomogę i o czymś opowiem, bo na waszym miejscu chętnie czegoś się dowiem.
Witam Państwa serdecznie. Kurczę, dawno nic nie nagrywałem, jestem już w Japonii drugi tydzień. Dosłownie wypuściliśmy na razie jednego shorta. No i w sumie nawet fajny wynik on zrobił, to mi się akurat mega podobało. Ten most za mną w ogóle strasznie mi daje taki vibe Blade Runnera. Ogólnie rzecz biorąc, nie mam dzisiaj jakiegoś wielkiego pomysłu, o czym nagrać, więc chciałbym po prostu poruszyć temat tego, jaka będzie przyszłość tego kanału, bo jak może widzicie, były pewne zmiany dotyczące tego, jak ten kanał się nazywa, jak wygląda, ale to zaraz. Ogólnie rzecz biorąc, to jak widzieliście, kanał ten zmienił nazwę z Wiktor w Japonii na po prostu moje imię i nazwisko. Wiąże się to z tym, że nie chciałbym się ograniczyć tylko do tematów Japonii, natomiast jak widzicie, wróciłem do Japonii, więc po prostu mam teraz trochę więcej czasu i możliwości w tym kraju. Obecnie jestem na rocznej wizie, w sumie planujemy z żoną taką przeprowadzkę bardziej do Japonii. Ona wróciła trochę wcześniej i właśnie te poprzednie vlogi były z tego okresu, jak byłem w Japonii 3 miesiące. No, musiałem wrócić do Polski z uwagi na sprawy wizowe. Niestety tak to wygląda, że zmieniły się przepisy wizowe w Japonii, po prostu ciężej jest wymienić wizę turystyczną na inną, no ale w sumie nie było mnie w Japonii przez jakieś 2-3 miesiące i jestem tu z powrotem, więc wydaje mi się, że tej przerwy nie było aż tak wielkiej, a teraz mamy większe możliwości tak naprawdę tworzenia kontentu stąd. No i mam taki pomysł, jaki chciałbym zrealizować na kanale, mianowicie jeśli macie jakieś pytania dotyczące życia w Japonii, fajnie będzie, jeśli napiszecie jakiś komentarz, a ja co vlog postaram się rozwinąć jakąś sprawę, którą będziecie gdzieś tam na bieżąco komentować. Zmienię pozycję, bo tutaj wiecie co, jeżdżą rowery, nie chciałbym, żeby ktoś przejechał mnie albo moją kamerę. A swoją drogą to jest dzisiaj w ogóle strasznie wietrznie, więc mam nadzieję, że będzie słychać, dlatego specjalnie dopiąłem sobie ten dodatkowy mikrofon, a nie korzystam z wbudowanego, bo mam nadzieję, że będzie lepiej. Ciekawe, że ktoś z Was poznaje ten samochód, który stoi tam, ale to jest Toyota A86 Levin, więc jeśli ktoś jest fanem takich samochodów, ja jestem, to <laughs> w Japonii czasem się zdarza, że natraficie na taki. Witam, panie gołębiu. Także jeśli kiedykolwiek się zastanawialiście, to tak, w Japonii są takie same gołębie jak w Polsce.
Dostałem ostatnio feedback, który mówił, że muszę trzymać kamerę wyżej, co jest śmieszne, bo wiecie, odruchowo trzymam się ją niżej. Jest to mega dziwne uczucie, jak tak robicie, ale zobaczymy, może teraz lepiej wygląda, nie? Gdyby ktoś się zastanawiał, jak szerokie i jak wyglądają chodniki w Japonii, to wygląda to właśnie tak. A ja, słuchajcie, idę w poszukiwaniu automatu z napojami, bo jest po prostu strasznie gorąco. Weźmy sobie... Pomyślicie sobie, czym różnią się moje filmy od filmów Krzysztofa Gonciarza. Powiecie skillset albo jakieś tam umiejętności, czy to, jak ta kamera działa. Otóż nie, kochani. Gonciarz nagrywa w Tokio, więc w Tokio jest większe przyzwolenie na nagrywanie, czy coś takiego. Ja nagrywam na kompletnej wsi, bo mieszkam w Saitamie, jak widzicie, za mną jest pole. Niestety nie nagram wam wielu rzeczy, które normalnie można by było nagrać w Tokio, ponieważ po prostu są tutaj zakazy nagrywania. Nie mogę sobie wziąć na przykład kamery do supermarketu, prawdopodobnie wezwaliby policję. <laughs> Niedługo się przeprowadzamy, więc myślę, że będzie sporo fajnego kontentu dotyczącego w ogóle przeprowadzki w Japonii, tego jak wygląda cały ten proces, jak wygląda zamawianie rzeczy może. Ale to musicie dać znać, czy was coś takiego po prostu interesuje. Zapraszam do komentarzy. Pomyślicie sobie, o fajnie masz, mieszkasz w tej Japonii, na pewno dużo zwiedzasz i robisz coś ciekawego. Otóż gram w Pokémony. Zbijamy gyma. Ale słuchajcie, to jest niesamowite, bo w Japonii ludzie właśnie mają <laughs> 50 levele, więc nie wiem, na ile jeszcze ktoś w Polsce gra w Pokémon Go, bo ja w sumie zacząłem grać w tę grę tak trochę z nudów, to nie wiem, miałem na przykład 36 poziom grając od 2016 roku, no a tutaj ludzie mają właśnie po 50, <laughs> więc jest po prostu mega ciężko. Także taki kącik kulturowo-gierkowy. Ogólnie rzecz biorąc, takie moje postanowienie właśnie na ten rok to jest trochę rozwinięcie tego YouTube'a. No muszę trochę zwalczyć takie swoje wewnętrzne demony i <laughs> lęki związane z nagrywaniem, bo wiecie, właśnie mieszkając w takim mniejszym mieście w Japonii, trochę bardziej ludzie <laughs> zwracają na was uwagę, plus ja jestem chyba jednym z niewielu obcokrajowców tutaj, przynajmniej białych obcokrajowców, które mieszkają w tym mieście, bo mieszkam w Misato w Saitamie. No i po prostu ludzie cię kojarzą, nie? Więc tak też nie chcę trochę robić pod górkę. Ze mnie czasem bliscy się śmieją, że jestem trochę bardziej japoński niż Japończycy, nie? Że trzymam się tych takich japońskich zasad, na które większość ludzi w sumie ma wywalone, <laughs> ale wiecie, jest taka walka w mojej głowie między tym, że nie chcę przeszkadzać właśnie ludziom tutaj, nie wiem, nagrywać ich domy, ogrody i tak dalej, a jednocześnie chciałem robić fajny content, który trochę się spodoba Polakom, który jest, wydaje mi się, ciekawy, bo wiecie, Tokio jest nagrane, kurde, naprawdę na wielu filmach, nie? I jakby ciężko już wymyśleć coś nowego w Tokio, a też nie chciałbym robić trochę kopii tego vloga Gonciarza. W sensie, oczywiście chciałbym iść w takim kierunku, ale nie chcę zżynać jeden do jeden jakichś pomysłów na filmy, nie? W sensie wydaje mi się, że chyba nie ma sensu jako tysięczne osoby na YouTubie nagrywać Shibuya Crossing, które i tak się gdzieś tam pojawia na moich filmach, ale wiecie, wszyscy już wiedzą, że to jest Shibuya Crossing, nie? Jakby bardziej ciekawe jest po prostu pokazywanie właśnie tej takiej mniejszej strony Japonii, no która jest po prostu ciekawa, nie? W sensie macie takie rzeczy, których w Tokio raczej nie widać. No i ogólnie rzecz biorąc właśnie w tym roku chciałbym bardziej przycisnąć to nagrywanie, bo z racji, że po prostu będę dłużej w tej Japonii i też chciałbym rozwijać właśnie ten swój skillset taki montażowo-filmowy, może nagramy coś fajnego. Mamy teraz w planach w sumie wyjechać do Kyoto na jakiś czas, więc może znowu zrobimy jakąś taką trochę podróżniczo, trochę vlogową serię z Kyoto tym razem. No ale zobaczymy, czy to wszystko wyjdzie. No na razie nasz budżet jest mocno ograniczony z racji na przeprowadzkę, bo dosłownie chyba za tydzień, półtora tygodnia będziemy się przeprowadzać do innego miasta, oczywiście dalej w Saitamie, bo jest ona po prostu tańsza i jesteśmy do niej przyzwyczajeni. No ale zobaczymy, jak to wszystko będzie. Wydaje mi się, że też sporo będzie jakiegoś ciekawego kontentu właśnie w kwestii tego wynajmu. Myślę, że już też przygotuję sobie taki kącik w naszym mieszkaniu, że będę mógł nagrywać jakieś takie filmy na tle jakiejś ściany, czy jakieś właśnie ciekawostki o Japonii. I dlatego też właśnie zmieniam nazwę tego kanału, nie? Że właśnie będzie to moje imię i nazwisko, bo nie wiem, co będzie na tym kanale, nie? Mogą być takie vlogi jak dzisiaj, że po prostu sobie gadam z wami i rzucam jakieś takie swoje pomysły, a mogą to być też po prostu filmy bardziej nacechowane właśnie na jakąś tam kulturę Japonii, ciekawostki, to czego nie wiadomo na przykład na temat wyjazdów. No mam już takie parę pomysłów w głowie, zobaczymy, jak to będzie z tą realizacją i z oglądalnością. <laughs> Jeśli was to interesuje, to oczywiście zachęcam do oglądania. Tak długo już chodzę, próbując nagrać ten film, że straciłem czapkę. Została w domu i robi się ciemno. Zobaczcie, jakie są w ogóle chmury po drugiej stronie, bo jakiś deszcz w ogóle idzie. Nie, dzisiaj jest taki naprawdę luźny dzień. Zobaczcie w ogóle, jaki piękny zachód słońca za mną. A gdyby was ciekawiło, co to jest to ustrojstwo, to w Japonii ogólnie jest to tak rozwiązane, że jeśli jest rzeka, to tutaj są takie wrota, które wypuszczają ten nadmiar wody i ona się rozlewa, ta rzeczka, tutaj po prostu między domami wtedy leci. Więc to jest taki ich patent na zapobieganie powodziom. Tam jest ta tarcza słoneczna, chociaż z Pocketa chyba nie będzie aż tak ładnie to wyglądało, ale w ogóle mega ładne refleksje są tego zachodu na tym budynku. On ma takie, jak widzicie, złote szyby i to mega fajnie wygląda. No i to jest właśnie ta rzeczka, która wam mówiłem, że to jest ten taki kanał odpływowy, żeby ubezpieczać jakby okolice przed powodzią. No i to jest ogólnie już w ogóle napełnione prawie że do samej góry, a ta dziura ma tak naprawdę ze 2 metry, <laughs> więc wiecie, to w zależności od pogody to w ogóle to wyparowuje, potem oni dopuszczają znowu i to tak w kółko. Także dzięki za oglądanko. Zostawiajcie komentarze z pytaniami czy tematami, które was interesują na temat życia w Japonii poza Tokio. <laughs> Chociaż o Tokio też możecie pytać, ja tam też często jestem. Zapraszam do subskrypcji i czekajcie na nowe filmy. Chciałbym, żeby to było daily, natomiast moc mojego kompa i czas nie pozwala, żeby to prawdopodobnie było daily, ale będziemy iść w tym kierunku.
Dzięki za oglądanie.
Koniec jest tu, na następny raz. Nie zapomnij wpisu. Dzięki za oglądanie. To już koniec. Do zobaczenia.